Poznałem przepiękną kobietę na rejsie wycieczkowym, ale był pewien problem. Oboje dostaliśmy przydział do tej samej kabiny. Udaliśmy się więc razem do recepcji, żeby to zgłosić, ale pani za ladą powiedziała: przykro mi, wszystko jest już zajęte. Będziecie musieli się jakoś dogadać i podzielić kabinę. Trochę rozczarowani wróciliśmy do naszej kajuty. Była dość prosta. Jedno łóżko małżeńskie i butelka szampana. W środku byłem bardzo spięty, bo niecodziennie dzielę pokój z tak piękną kobietą i musiałem się bardzo pilnować, żeby nie wyjść poza granice przyzwoitości. Wieczorem, kiedy próbowaliśmy zasnąć, ona zaczęła narzekać, że w kabinie jest bardzo zimno. Powiedziała: nie wierzę, że tu aż tak zimno. Nie ma żadnego sposobu, żeby się trochę ogrzać? Nie wiem, co mnie naszło, ale odpowiedziałem. Mogę iść do recepcji po dodatkowy koc. Albo moglibyśmy na tę noc udawać, że jesteśmy małżeństwem. Ku mojemu zaskoczeniu uśmiechnęła się i powiedziała: cóż, skoro tak to ująłeś, to może faktycznie uda się rozgrzać w inny sposób. Reszta wieczoru była pełna bliskości, ciepła i zaskakującej chemii między nami. Było magicznie. Tak bardzo, że kiedy słońce wzeszło, wiedzieliśmy już, że to coś więcej niż tylko wakacyjna przygoda. I wiesz co? W tę sobotę bierzemy ślub.